Witajcie serdecznie. Przedstawię Wam kolejny dowód na to, że Pan Jezus jest Bogiem. Jeśli wierzysz w Pisma Starego Testamentu i w Pisma Nowego Testamentu, nie ma takiej możliwości, abyś rozdzielał Boga Ojca od Boga Zbawiciela Pana Jezusa. Pan Jezus musi być Bogiem. I właśnie to pokazuje nam Słowo Boże i przedstawię Wam kolejny dowód. Będzie to Psalm 26. Sądź mnie, Panie, boć ja w niewinności mojej chodzę, a w Panu ufając nie zachwieję się. Spróbuj mię, Panie, i doświadcz mię, wypław ogniem nerki moje i serce moje. Zapamiętajcie to zdanie, a dokładnie świadectwo Słowa Bożego, że to Bóg Starego Testamentu bada serca i nerki. Przejdźmy jeszcze do kolejnego świadectwa z Starego Testamentu, a dokładnie do świadectwa Jeremiasza. Najzdradliwsze jest serce nade wszystko i najprzewrotniejsze, któż je pozna? Ja, Pan, który się badam serca i doświadczam nerek, tak, abym każdemu oddał według drogi jego i według owocu spraw jego. Zobaczmy, to jest niesamowite. Tutaj przez Jeremiasza to sam Bóg mówi o sobie, że On bada serca i doświadcza nerek. Dokładnie to samo, co mieliśmy zaświadczone w Psalmie 26. Tutaj mamy Księgę Jeremiasza, rozdział 17. Więc widzicie, Bóg Starego Testamentu bada serca i nerki. A co mówi Pan Jezus? Zobaczmy. A aniołowi zboru Tyjatyrskiego napisz: to mówi Syn Boży, który ma oczy swoje jako płomień ognia, a nogi jego podobne są mosiądzowi. A dzieci jej pobiję na śmierć i poznają wszystkie zbory, żem ja jest ten, który się badam nerek i serc, i dam każdemu z was według uczynków waszych. Czy trzeba coś dodawać? Tutaj mamy wszystko. Właśnie to jest potwierdzenie i nawet wielka manifestacja Pana Jezusa, Syna Bożego, że mówi, że poznają zbory, że właśnie On jest ten, który bada serca i nerki, że właśnie On jest tym Bogiem Starego Testamentu, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka, Jakuba, Mojżesza.
Nie trzeba tu nic dodawać. Mamy tu jasno i wyraźnie pokazane w tej informacji, w tym świadectwie Słowa Bożego, kolejny, kolejny raz, że Pan Jezus jest Bogiem i On właśnie zaświadcza nam. Dlatego nie dajcie się zwodzić nikomu, kto mówi, że Pan Jezus nie jest Bogiem, że jest człowiekiem czy z aniołem, jak to świadkowie Jehowy mówią. Nie da się pogodzić świadectwa Starego Testamentu ze świadectwem, które głosi Pan Jezus. Po prostu się nie da. Pamiętajcie o tym i ufajcie Bogu Zbawicielowi, Panu Jezusowi. Pozdrawiam i wkrótce będą nowe dowody.